Gotowi, żebyście przenieśli swój biznes na wyższy poziom? Czy ZUS spędza wam sen z powiek? Porozmawiajmy o rozwiązaniach. Często myśli się, że po zmianie jednoosobowej działalności gospodarczej na spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością można zapomnieć o składkach na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne, czyli o zusie. Nic bardziej mylnego. Jeśli jesteś jedynym udziałowcem, nadal musisz płacić. O co w tym wszystkim chodzi? Nawet po przekształceniu firmy musicie wyrejestrować się z zusu jako jednoosobowa działalność gospodarcza i zarejestrować się ponownie, tym razem jako udziałowiec, opłacając pełne składki, ale bez obaw. Jest na to legalny sposób. Można sprzedać swoje udziały zaufanemu partnerowi lub członkowi rodziny, a następnie odkupić ich część. Dzięki temu nie będziecie już jedynym udziałowcem, co zwalnia was z obowiązku opłacania składek ZUS. Pamiętajcie, że odpowiednie postępowanie może oszczędzić wam mnóstwo kłopotów i pieniędzy. Prawdziwa gospodarka niedoboru w nowoczesnym wydaniu. Zróbcie mądry ruch i dbajcie o swój biznes, żeby dalej się rozwijał.